Cześć, witajcie w kolejnym vlogmasie. Siedzę sobie właśnie z Reksiunkiem, on mnie tak grzeje, mu chłodno i on też odczuwa tę pogodę na pewno. Także sobie siedzimy. Dzisiaj w ogóle idziemy na stand-up. Tak, nagrywam vlogmasa i idziemy na stand-up. W ogóle były po prostu historie z tym. Myśleliśmy, że to jest 16 grudnia, czyli w piątek, a wczoraj zorientowaliśmy się, że to wczoraj czy przedwczoraj, że to jest 14, czyli w dniu dzisiejszym. No, jakbyśmy się trochę spóźnili, to mogłoby być tak, żebyśmy na to w ogóle nie poszli. Także naprawdę, no, trochę się pomieszało nam, ale na szczęście już jest wszystko opanowane, wszystko pod kontrolą. Idziemy do takiej pobliskiej miejscowości, bo tam ma występ Antoni Syrek-Dąbrowski, to jest komik. Jak lubicie stand-upy, oglądacie na YouTubie, to na pewno kojarzycie, bo on jest, no, znanym komikiem, śmiesznym, naprawdę cieszę się, że tam jedziemy, chociaż trochę mi się nie chce, przyznam szczerze. Ale no, jak się nie chce, to często bywa tak, że jest fajnie. Ja Wam powiem, że mi się marzy po prostu występ Piotra Zoli-Szulowskiego. No Jezu, to jest chyba taki komik, który najbardziej trafia w moje poczucie humoru. Gdzieś sprawdzałam to w ogóle, on nie miał takich solo występów. A powiem, że takie zjazdy, że jest kilku komików i oni występują jeden po drugim, no to te programy są takie krótkie i coś się zacznie, fajnie się zapowiada, człowiek się śmieje, a później jest zmiana. No i wiadomo, nie każdy też ma takie poczucie humoru, jakie nas śmieszy, tak? Więc fajniej jest jednak wybrać się na taki cały występ od deski do deski. Jest gdzieś, wiecie, support krótki, zapowiedź, a później jest już ten właściwy program, na który się jedzie i to jest dużo, dużo lepsze. Chociaż no, na takim występie mieszanym też byliśmy, to było całkiem też okej, nie powiem, że nie, ale jest to coś innego zupełnie, więc wolę jednak, jak ktoś sobie występuje, tak wiecie, solo i ma taki przygotowany program. Mam nadzieję, że będzie śmiesznie, wydaje mi się, że na pewno będzie śmiesznie. Tam oczywiście nie będę za bardzo nagrywać, bo nie można, wydrukowałam już bilet. Siedzimy sobie tutaj i ojej, już jest też koło godziny 16, także tak jak i wczoraj się do Was odzywałam. W ogóle Wczoraj już nie zmontowałam tego vloga, poprzedniego vlogmasa. Mówię, daruję sobie i miałam to zrobić dzisiaj, ale dzisiaj nie wiem, czy znajdę na to czas, szczerze Wam powiem, więc chyba będzie lekka obsuwa w tych vlogmasach. No, niestety, tak to wygląda. Ale też bym chciałam wspomnieć, że o właśnie, nie wiem, czy Wy oglądaliście taki serial Kruk. To jest polski serial kryminalny i w tamten piątek właśnie była premiera trzeciego sezonu. Pojawiły się na Canal Plus dwa odcinki. Ja za bardzo nie pamiętam, co się działo w tamtych dwóch poprzednich sezonach. Coś gdzieś mi świta. Wiem, że ten serial mi się bardzo podobał. I wiem, że chciałam, nie mogłam się doczekać, żeby ten trzeci sezon był. Chyba pierwszy był taki mega, mega, mega fajny i tak mnie na maksa wciągnął. Ale w tym trzecim sezonie teraz nie było żadnego przypomnienia z tych poprzednich. Trochę przyznaję, że trochę średnio, bo nie pamiętam dokładnie, co tam się działo. Dwa odcinki już są za mną, są obejrzane. Znowu w ten piątek, bo co piątek są. Dwa kolejne będą i to jest krótki serial, bo w sezonie jest tylko 6 odcinków, na pewno w tym trzecim, w tych poprzednich też na pewno nie było zbyt wielu odcinków, więc to nie jest jakiś długi serial i one trwają te odcinki 40 kilka, 50 minut, coś takiego, koło godzinki, ale raczej mniej niż godzinkę, więc fajnie, cieszę się. Na pewno w ten piątek obejrzę dwa znowu, które się pojawią. Na razie jestem taka trochę zmieszana, mam takie odczucia, że nie wiem za bardzo, o co dokładnie tam chodzi, ale cały czas, przez cały odcinek jestem zaintrygowana, chcę oglądać, chcę się dowiedzieć i to jest super. W ogóle gra Michał Żurawski, chyba tak się nazywa, ten główny aktor swoją rolę odgrywa po prostu świetnie. W ogóle bardzo lubię tego aktora i seriale kryminalne polskie też mega lubię, mega, od zawsze. Trzecia część jest już ostatnia, no szkoda trochę, ale zobaczymy, jak się to potoczy. Zazdroszczę, jeżeli nie oglądaliście w ogóle i będziecie mieć możliwość oglądania od pierwszego sezonu do trzeciego, tak od deski do deski. Zazdroszczę Wam. No, świetny serial dla mnie, te poprzednie, tak jak mówię, do końca nie pamiętam, ale pamiętam to wrażenie, jakie na mnie zrobił ten serial, że byłam nim zachwycona i jak teraz zobaczyłam właśnie w przerwach pomiędzy meczami leciało, że na Canal Plusie będzie właśnie w grudniu trzeci sezon Kruka, to aż podskoczyłam na kanapie i mówię, muszę to obejrzeć, muszę to obejrzeć. Także się mega cieszę i już nawet tak odliczam sobie, wiecie, piątek, w piątek będzie, w piątek będzie. Tak, także ekstra, będzie co oglądać.
No. Myślę może, że mam jedzonko. Ale jakie ładne.
Wiem, że mnie nie widać, bo jest ciemno. Jesteśmy na spacerze wieczornym, jest koło 20 w parku. Wybraliśmy się właśnie do parku, ale słuchajcie, ostatnio no nie mam kiedy za bardzo się do Was odezwać, tak jakoś wychodzi. Nawet Wam nie powiedziałam o tym stand-upie, nie powiedziałam, jak mi się podobało, jak było i nie zdałam relacji. Muszę to nadrobić. Dzisiaj mamy już sobotę i <laughs> mam nadzieję, że zrobię to jutro, czyli w niedzielę, bo materiału trochę mam ponagrywane, ale wiecie, brakuje mi takich klipów, w których ja siądę i będę miała możliwość do Was pogadać, właśnie opowiedzieć Wam coś, nie coś na temat tego występu. Wracaliśmy bardzo późno, więc wtedy się już nie odzywałam, bo kompletnie no, nie byłoby to możliwe za bardzo. Było ciemno, jeszcze bardziej aura nie sprzyjała niż teraz. Także myślę, że no, mam nadzieję, że jutro się odezwę. A dzisiaj już w takim pięknym anturażu się z Wami żegnam. Świątecznym, zimowym w sumie bardziej. Tutaj nie ma za bardzo ozdób w parku, ale jest przyjemnie. Mroźno, ja uwielbiam taką pogodę, powtarzam się, wiem, ale serio uwielbiam, więc korzystamy póki możemy z tego śniegu. No i mamy niedzielę. Mogę mieć trochę mokre jeszcze włosy, także one nie wyglądają za fajnie, ale tym się nie przejmujcie. Chciałam się do Was odezwać. Wczoraj w ogóle w parku, myślę, że Wam to wstawię, chociaż jak już sprawdzałam, no to ten materiał wyszedł dosyć kiepsko, bo dosłownie nic nie widać. Może mi się uda troszeczkę poprawić. Nagrywając to miałam taką nadzieję, że będzie to trochę lepiej wyglądało i będzie troszeczkę jaśniej, więc no kurczę, ale nie chcę, żeby się to zmarnowało. Tam była minutka z hakiem bodajże tego materiału, więc myślę, że dacie radę to obejrzeć. Ale ja nie powiedziałam Wam nic właśnie o tym stand-upie i chciałam Wam tutaj kilka dosłownie słów powiedzieć. Jeśli chodzi o występy, to były naprawdę bardzo fajne, pośmialiśmy się i było super wesoło. Natomiast jestem pozytywnie bardzo zaskoczona tym, jak to było zorganizowane, bo była też możliwość porozmawiania z komikami, na koniec zrobienia sobie zdjęcia, jeżeli ktoś miał ochotę. Także no naprawdę to było na ogromny plus, bo na poprzednich występach no nie było w ogóle wspomniane o tym, a tutaj oni dodali to od siebie i to wiecie, zawsze jest tak milej i publiczność na pewno to doceniła. Wydaje mi się, że w ogóle wszystkim tam obecnym, a sala była naprawdę spora, się podobało, bo no śmiechu było co niemiara. Natomiast z takich minusów, no to parking tam, po prostu nie dość, że było bardzo dużo śniegu, drogi były jak dosłownie lodowiska. Dojeżdżając tam, no to jednak no nie było gdzie zaparkować, nie było nawet gdzie szpilki tam włożyć, bo było tak napchane samochodów, więc to chyba nie do końca przemyślane jak na tak dużą ilość osób, które tam przychodzą na różne występy, nie tylko na te, no to powinien być ten parking gdzieś tak może większy albo gdzieś kawałek jeszcze jakiś dodatkowy, żeby było więcej miejsca. No myśmy zaparkowali pod blokiem gdzieś na osiedlu. Widziałam, że mnóstwo osób tak robi, bo tam samochody dosłownie krążyły jeden za drugim i było widać po rejestracjach, że no ludzie po prostu przyjechali na ten stand-up, na ten występ, a nie mają gdzie zaparkować. Także to było słabe.
Natomiast tak ogólnie to wieczór naprawdę bardzo fajny, bardzo udany i było wesoło. Także super. Świetna zabawa i fajnie, że się wybraliśmy. Ten vlogmas w zasadzie będzie taki troszeczkę rozjechany, bo nagrywałam część już wcześniej, później coś tam dogrywałam i dzisiaj, no ale słuchajcie, tak po prostu się ułożyło. Chciałam właśnie dograć taką końcówkę, żeby tutaj do Was przyjść jeszcze chwilkę pogadać. Robię właśnie tam obiad w kuchni, coś sobie przygotowuję, także taka niedziela na chillu. Ale to, co mnie dzisiaj z samego rana zesmuciło, muszę powiedzieć, no zesmuciło mnie to bardzo, bo obudziłam się i słyszałam tylko kap, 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 a to oznacza jedno, że się śnieg topi. No co prawda jest dzisiaj jeszcze na minusie, ale w najbliższe dni już ma być na plusie temperatura, także już się przyzwyczaiłam tak do tego śniegu. Ja uwielbiam, teraz będzie mi tego brakowało, bo były takie zaspy, tyle śniegu, mroźne powietrze. Tym bardziej się cieszę, że wczoraj udało się wybrać jeszcze, chociaż tak późno, ale jednak na ten taki zimowy spacer. Ja będąc z Reksiem z rana, to powiem Wam, że nieźle się wystraszyliśmy, bo spacerowaliśmy sobie i nagle był taki wielki huk, po czym znowu taki huk i okazało się, że no spadają te bryły lodu z dachu bloku i jednak, no Reksio się wystraszył, byliśmy daleko, więc spoko, ale sople są nadal, wiszą takie mega duże, więc trzeba uważać. Już w niektórych miejscach jest tam po prostu, no, zagrodzone taką taśmą, żeby nie wchodzić, no bo to jednak na pewno nie jest bezpieczne, więc no, trzeba pilnować też piesków, wiadomo jak to jest, ale szkoda, ja żałuję, że to się tak topi, no i nacieszymy się trochę tym śniegiem, a na święta znów go nie będzie. A myślę, że nawet osoby, które nie lubią śniegu, nie przypadają za zimą, to jednak cieszą się, jak te święta, ten czas taki jest zimowy i jest jasno, dużo śniegu, mróz, to jest jednak całkiem inna atmosfera, inny klimat, a tutaj się zapowiada, że wszystko się roztopi, trochę tego napadało, więc będzie po prostu klapa, ciapa i jeziorko. No, ale trudno, no na to nie mamy wpływu, na pogodę nic nie zdziałamy. Cieszę się i tak, że były takie mroźne, zimne dni. Mam nadzieję, jeszcze trzymam ogromnie kciuki, że one przyjdą, że temperatura znowu będzie na minusie, tak jak teraz, te minus 15, minus 18 w nocy i gdzieś tam, wiecie, śnieg, pruszy dzień, noc. To jest zupełnie inny klimat, także trzymam za to kciuki. No wiadomo, że to nie jest pogoda dla wszystkich, nie wszyscy lubią, ale to nie da się tak dogodzić wszystkim. Jak jest znowu lato, upały, no to niektórzy to uwielbiają, czują się wtedy najlepiej. Ja nie, ja zdecydowanie lepiej się czuję, jak jest tak mroźno. Lepiej w ogóle mi się funkcjonuje, lepiej mi się myśli, wszystko jest, wiecie, na plus tak naprawdę dla mnie. No ale co? Dobra, będę się z Wami żegnała, więc dziękuję Wam serdecznie za to, że byliście ze mną w tym vlogmasie. Miłego dnia i pa pa!